Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku miniserii W kółko o jedzeniu w cukrzycy. Na początku chciałam Wam bardzo podziękować za to, że ze mną jesteście, że subskrybujecie mój kanał, że dzielicie się swoimi spostrzeżeniami odnośnie przepisów w komentarzach, w wiadomościach prywatnych. Bardzo Wam za to dziękuję. No i zapraszam do subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robicie. Co konkretnie dzisiaj robimy? Zrobimy sobie pieczoną pierś kurczaka z komosą ryżową i z fantastyczną, kolorową, taką trochę grecką sałatką. Zajmie nam to góra 40 minut i skorzystamy sobie tutaj z zasady zdrowego talerza. Nie wiem, czy znacie, mam nadzieję, że tak. Dzielimy talerz na pół, na połowie warzywa, na 1/4 węglowodany, 1/4 białeczko. Pokażę Wam wszystko w praktyce. To co? Zabieram się za kurczaka. Zacznę od tego, że przygotuję sobie marynatę do kurczaka. Będzie maksymalnie prosta, bo to będzie tylko 2 łyżki oliwy, 2 ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę, sok z połowy cytryny, sporą szczyptę soli i trochę świeżo mielonego pieprzu. Kurczaka obtaczam w tej marynacie. I w zasadzie mogę go już przełożyć do naczynia żaroodpornego i od razu wstawię do piekarnika. Mięso kurczaka jest bardzo popularne, szczególnie wśród osób będących na diecie redukcyjnej, głównie dlatego, że jest niskokaloryczne, zawiera sporo białka, jest bardzo sycące, no i jest łatwe w przygotowaniu. No sami widzicie, to przygotowanie zajęło mi 2 minuty, a teraz moje piersi kurczaka wędrują do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na jakieś 40-45 minut. W międzyczasie będę go trochę tam podlewała tym sosikiem, który się wytopi z piersi. Za 20 minut mój kurczak będzie gotowy, więc przygotuję sobie dodatki. Mam tutaj komosę ryżową. Uwielbiam ten dodatek węglowodanowy, bo ma jak na kaszę, można nazwać ją kaszą, ma dosyć niski indeks glikemiczny i potencjalnie dużo białka. Żeby ugotować komosę, ja mam taki patent, że zalewam jedną miarkę komosy 2,5 miarkami wody. Odrobinkę solę I gotuję do momentu, aż komosa wchłonie cały płyn. Czyli zajmie mi to jakieś 15, może 20 minut. Kurczak w piekarniku, komosa na palniku, została mi do przygotowania jedynie sałatka. No to co, zajmuję się nią. W kubeczku wymieszam sobie składniki na dressing. Zawsze zaczynam od dressingu, żeby te składniki się tak troszeczkę przeniknęły. I tak, oliwa. Daję taką sporą łyżkę, może trochę więcej. Sok z cytryny, odrobina soli, odrobina świeżo mielonego pieprzu i suszonego oregano. Fajne, ten dressing bardzo podbije naszą sałatkę. Teraz przygotuję sobie warzywa. Biorę pomidory, kroję je w kostkę. Ogórki przed pokrojeniem w kostkę obiorę ze skórki. Pokrojone w kostkę ogórki dodaję do pomidorów. Dodam tutaj teraz pokrojony w kostkę ser feta. I teraz taki może protip. Jak wybieracie w ser feta, to warto jest poczekać na jakiś grecki tydzień, bo wtedy ten ser feta jest serem fetą, a nie wyrobem seropodobnym. Dodam tu jeszcze czarne oliwki, dlatego że bardzo lubię, ale mogą być równie dobrze zielone. I na koniec dodaję dressing, który już tutaj czeka. Mieszam wszystkie składniki sałatki i odstawiam ją na boczek. Kurczak jest gotowy. Montujemy nasz talerz. Wybieram sobie jedną pierś kurczaka. Ależ pięknie się upiekła. Przekroję ją na pół. Doskonale mięso w środku jest soczyste. Jedna pierś na jedną porcję. Dodaję 1/4 tutaj komosy ryżowej na talerz kurczaka. I na połowie talerza dodaję sałatkę, bo tak jak mówiłam na początku, kierujemy się tutaj regułą talerza. Na połowie mam sałatkę, na 1/4 dodatek węglowodanowy, czyli komosę ryżową i na 1/4 dodatek białkowy, w tym przypadku pieczoną pierś kurczaka.
Minęło 45 minut, a mój pełnowartościowy obiad jest już gotowy. Dajcie znać w komentarzach, czy też kierujecie się zasadą zdrowego talerza, czy ona jest dla Was tylko czystą teorią. Ja przyznam szczerze, że przy głównych posiłkach, takich jak obiad, zawsze staram się trzymać tych proporcji. Ten przepis powstał w ramach kampanii Dłuższe życie z cukrzycą, której jestem partnerką. Koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o tym przepisie. No i zajrzyjcie do opisu tego filmu, bo tam są linki i do kampanii, i do moich profili, które myślę, że warto, żebyście polubili. W kolejnym odcinku pokażę Wam, co zrobić z pieczonej piersi kurczaka, która Wam zostanie po obiedzie. Oglądajcie koniecznie. Do zobaczenia! Halo. I gotuję... A. Gdzie jest mój dressing? Tak naprawdę tutaj wszystko jest gotowe. Dobra, może chyba muszę jeszcze raz. Minęło 45 minut i mój pełnowartościowy obiad jest już gotowy. Piękny, prawda? <laughs>